Dzień dobry drodzy Państwo, Łukasz Prusak, portal Łuków.TV, to jest Rozmowa po drodze. Gościem specjalnym Państwa i moim pan generał Jan Rajchel, kandydat Koalicji Obywatelskiej do Senatu z okręgu numer 14. Dzień dobry panie generale.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dziękuję, że pan przyjął zaproszenie.
Tak, ale od razu drobne sprostowanie. Nie jestem kandydatem Koalicji Obywatelskiej, jestem kandydatem Paktu Senackiego, czyli paktu, w którego w skład wchodzi Koalicja Obywatelska, ale startuję
A jako kandydat
jako kandydat niezależny z poparciem wszystkich partii koalicyjnych. No i to by już było chyba na tyle, jeżeli chodzi o przedstawienie to
pan generał jest związany z Lubelszczyzną z racji spraw zawodowych. Pan generał jest pilotem myśliwców w stanie spoczynku,
rezerwy.
rezerwy. Proszę wybaczyć, ja jestem cywilem tej nomenklatury wojskowej.
Rezerwy to też... <laughs> Oczywiście, tak. Ja już się przyzwyczaiłem do tego, że trzeba to jak gdyby tłumaczyć, to tak do kwestii wyjaśnienia, do 65 roku życia jest się w rezerwie, a po 65 roku życia przechodzi się w stan spoczynku.
No właśnie. I... Aha. Właśnie. Dlaczego pan jako doświadczony wojskowy, mówiąc kolokwialnie, pcha się do polityki?
Trudno na to odpowiedzieć jednym zdaniem. Zawsze mnie fascynowały sprawy związane z polityką, ale szczególnie tą polityką zagraniczną, a szczególnie z bezpieczeństwem i w tym kierunku jak gdyby podążało moje i wojskowe, i cywilne wykształcenie, bo trzeba wspomnieć chyba, myślę o tym, że jestem jak absolwentem Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, bo tam uzyskałem stopień doktora habilitowanego nauk w zakresie nauk politycznych, ale tak jak powiedziałem, zajmuję się bezpieczeństwem. No, te ostatnie lata, szczególnie jeżeli chodzi o politykę militarną, no całkowicie nie leżą jak gdyby w tym w mojej wizji współczesnego świata, a szczególnie tutaj naszego regionu, bo niewiele pozytywnych rzeczy się wydarzyło, jeżeli chodzi o ten zakres. Tu by trzeba było sięgnąć troszeczkę do historii, a więc rok 2008, konflikt rosyjsko-gruziński i tutaj jest sprawa jak gdyby uśpienia czujności Europy i Stanów Zjednoczonych Przez Putina w tym zakresie, w tym znaczeniu, że Zachód myślał, że jednak można się dogadać z Putinem.
Jasne.
Wywołał wojnę, ale rozmowy przyniosły efekt. Ona się zakończyła oczywiście zawarciem porozumień pokojowych, w większości na warunkach narzuconych przez Putina, ale był to taki sygnał, że jednak się można z nim dogadać. No brak reakcji na to, co się później stało, czyli 2014 i 2015 rok.
Taka bardzo miękka polityka, prawda?
Tak, jeżeli chodzi o te sprawy typowo militarne, no to tu już było wiadomo, że to się tak nie skończy. No skończyło się źle, na szczęście zarówno Europa, jak i Stany Zjednoczone, no i w tej Europie Polska zreflektowały się, ale zreflektowały się w zasadzie po wybuchu wojny. Do wybuchu wojny niewiele się wydarzyło w tym kontekście potrzeb militarnych naszego kraju.
Myśli pan, że nasi politycy obozu rządzącego do ostatniej chwili liczyli na to, że jednak że Putin nie zaatakuje Ukrainy?
Logika nakazywała, żeby tak myśleć. Ja też wypowiadając się wielokrotnie, nawet w mediach publicznych, czy też na forach internetowych, no byłem zwolennikiem takich teorii, że do tej wojny nie dojdzie, bo to jest irracjonalne. Ta wojna, jak widzimy po tych już ponad półtorej roku, nie przyniosła żadnych rozstrzygnięć i można się było tego spodziewać.
No właśnie, czego ta wojna uczy nas jako Polskę, A B jako jakby region lubelski, który no jesteśmy tą wschodnią flanką NATO, tak? Czego nas uczy w kontekście naszego bezpieczeństwa? Czy my jesteśmy bezpieczni? Jest wrzesień 23, Rosjanie ugrzęźli, jak to się gdzieś tak mówi obiegowo na Ukrainie, ale czy my jesteśmy bezpieczni?
Bezpieczeństwo jest bardzo szerokim pojęciem i to jest taka jak gdyby huśtawka pomiędzy zagrożeniami a tym poczuciem bezpieczeństwa, a więc pewnymi ograniczeniami, które musimy sobie narzucić. Ale uważam, że na tą chwilę jesteśmy bezpieczni. Oczywiście całkowicie tutaj musimy pominąć zagrożenia, jakie są związane z tym, że Rosja jest jednak mocarstwem jądrowym i tych rzeczy całkowicie nie możemy wykluczyć, ale to już by był w zasadzie koniec naszej cywilizacji, jeżeli do takiego konfliktu by doszło, więc to pomijamy. Natomiast czego nas ta wojna nauczyła? No, nauczyła nas tego, że zbiorowy wysiłek przynosi rezultaty pozytywne. I tutaj bezapelacyjnie uważam, że nasze członkostwo zarówno w Unii Europejskiej, jak i w Pakcie Północnoatlantyckim gwarantuje nam to, że możemy czuć się bezpiecznie, nie zwalnia nas to jednocześnie od podnoszenia własnych zdolności bojowych, tak aby zapewnić sobie w miarę samodzielnie również to bezpieczeństwo.
Na której nie ukrywajmy, gdybyśmy stanęli samodzielnie przeciwko Rosji, to Białorusi to <laughs> byśmy może sobie poradzili, ale tak, wspólnie to nie mamy najmniejszych szans, jeżeli będziemy osamotnieni.
Pewnie Rosji, Białorusi nawet. Chodzi mi o to, że Rosja i Białoruś wspólnie, ale
Tak samo jak Ukraina, która jest znacznie większym terytorialnie państwem od Polski i posiada więcej ludności, gdyby była osamotniona, to w tym konflikcie nie miałaby ostatecznie szans. Ten konflikt pokazuje, że zbiorowy wysiłek, chociaż oczywiście na Ukrainie nie walczą żołnierze natowscy czy żołnierze innych państw, regularne armie innych państw, natomiast no musimy sobie zdawać sprawę, że całe zaplecze logistyczno-militarne pochodzi w zasadzie już teraz z dostaw z innych krajów. Wracając
właśnie do tego bezpieczeństwa, jeżeli pan pozwoli, to jeszcze zechcę doprecyzować, bo ja śledzę te wydarzenia na Ukrainie, czerpię swoją wiedzę głównie z kanałów internetowych typu pana Wolskiego, czy Historii Realnej, pana Piotra. I tam często są rozmowy z panem doktorem Jackiem Bartosiakiem, były przeprowadzane takie gry wojenne i była symulacja, co by się stało, gdyby Rosja i Białoruś zdecydowały się uderzyć na Polskę. No oczywiście głównym tam kilka kierunków uderzenia było pokazywanych. Jeden z nich to z Brześcia na Warszawę, czyli tutaj przez Lubelszczyznę, bardzo blisko nas. Drugi od południa na Lublin i Dęblin. Myśli pan, że tak realnie mogłoby to wyglądać?
Znaczy, jeżeli byśmy przyjęli za punkt wyjściowy te granice, które aktualnie obowiązują, to tak. Wracając historycznie, to kierunek Mińsk, Terespol, Siedlce, Warszawa jest tym głównym kierunkiem.
Mhm.
Tutaj zawsze się rozgrywały te najgłówniejsze uderzenia ze strony wschodniej, ale jak spojrzymy na drugą wojnę światową, to znowu ten kierunek bardziej północno-zachodni, czyli od Lublina w kierunku na Warszawę również należy traktować bardzo poważnie, a więc cały region Lubelszczyzny jest w zasięgu tych działań i miejmy nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie, ale nie możemy tego całkowicie wykluczyć w przyszłości, więc należy się do tego na pewno przygotować.
Właśnie w kontekście tego bezpieczeństwa, o którym tutaj zaczęliśmy rozmawiać, a w nawiązaniu do tych gier wojennych, które tutaj były jakby realizowane na kanale Historia Realna, to tam padło stwierdzenie z ust doktora Bartosiaka takie, że przez te pierwsze kilkanaście dni w razie teoretycznej agresji Rosji My jesteśmy jakby skazani sami na siebie, stąd konieczność zadbania o to, aby ten nasz potencjał militarny był na tyle duży, żebyśmy przez te pierwsze dni walczyli sami. Po pierwsze, czy pan się zgadza z tą tezą, a po drugie, czy pana zdaniem obecnie kierownictwo MON-u dąży właśnie do takiej, żeby taką sytuację jakby przewidzieć i no, mieć ten potencjał wojskowy, który pozwoli nam się przez te pierwsze kilka, kilkanaście dni bronić.
To też trzeba podzielić jak gdyby na dwie fazy, bo rzeczywiście tak było do czasu wybuchu konfliktu na Ukrainie.
Mhm.
Założenia natowskie były takie, że w pierwszej kolejności to państwo, które zostaje napadnięte, no musi własnym potencjałem stawić czoła agresji.
Mhm.
Natomiast już po szczytach natowskich ostatnio widzimy wyraźnie, że to wzmocnienie flanki wschodniej ma na celu spowodowanie takiej sytuacji, że nie tylko siły państwa, które jest na pierwszej linii, mają stawić realny opór ewentualnej agresji, ale to wspólnie państwa natowskie już będą gotowe od pierwszego dnia, od pierwszej minuty konfliktu do wspólnego działania i to jest bardzo dobre posunięcie, bardzo dobry kierunek działania ze strony NATO. Natomiast, tak jak żeśmy tutaj już wspólnie doszli do wniosku, ten potencjał własny jest na pewno bardzo istotny. Trzeba zadać sobie tylko pytanie, dlaczego to wszystko się dzieje w ostatniej chwili, a w zasadzie już po wybuchu konfliktu, bo tak jak powiedziałem, niewiele się wydarzyło wcześniej niestety. No oczywiście powstała koncepcja stworzenia chociażby tutaj w regionie 18 Dywizji Zmechanizowanej w Siedlcach, tylko że też trzeba sobie zdać sprawę, jak ta dywizja powstała.
W Siedlcach. Mhm.
To jest dowództwo dywizji plus jednostki wyciągnięte z innych związków operacyjno-taktycznych w Polsce, które zostały skierowane tutaj do tego regionu i dopiero stopniowe tworzenie kolejnych jednostek.
Mhm. No właśnie, jeżeli pan pozwoli, to ja tutaj wtrącę, bo ja też spotkałem się z wypowiedzią pana generała Skrzypczaka, który też tutaj w różnych mediach ogólnopolskich, internetowych występuje, komentując to, co się dzieje za wschodnią granicą plus sytuację w polskiej armii, że żebyśmy my rozwijali nasze siły zbrojne do tych 300 tysięcy, tak, które gdzieś tam zostało zapisane w ustawie, to chyba warto, żebyśmy, trzeba się pochylić i wrócić do dyskusji o poborze powszechnym. Czy pan się z tą opinią zgadza i czy ewentualnie pobór powszechny jest jeszcze społecznie akceptowalny?
Znaczy, społecznie akceptowalny nie jest i wydaje mi się, że nie trzeba wracać do tego pomysłu, do takiej koncepcji funkcjonowania sił zbrojnych.
Czy Koalicja Obywatelska i senatorowie Paktu Senackiego, kandydaci nie postulują takiego rozwiązania?
Nie postulują takiego rozwiązania, wręcz przeciwnie, Moja opinia jest taka, że armia zawodowa, doskonale wyposażona, mniejsza liczebnie, jest znacznie sprawniejsza niż armia pochodząca z poboru, co widzimy zresztą na froncie ukraińsko-rosyjskim, jak ci żołnierze, którzy są na siłę wcielani do wojska, jak oni walczą, jakie jest ich podejście do
No nie chcę być po prostu mięsem armatnim. No.
Oczywiście, że nie chcą być mięsem armatnim. Tak więc, że doskonale wyposażona armia, doskonale wyszkolona i armia mniejsza. Te 300 tysięcy żołnierzy na czasy pokoju, no bo do tego zmierzamy, tak? Ta wojna się kiedyś zakończy. 300-tysięczna armia jest moim zdaniem zbyteczna i bardzo kosztowna. Co prawda bezpieczeństwo i niepodległość nie ma ceny, ale musimy sobie zdawać sprawę, że bardzo trudno będzie utrzymać takiej wielkości siły zbrojne, a można to zrobić inaczej. Można to zrobić poprzez doskonalenie systemu rezerw osobowych, można to zrobić przez różnego rodzaju zachęty w formie chociażby uzyskiwania przez żołnierzy, którzy zgłoszą się do dobrowolnej służby wojskowej, różnego rodzaju uprawnień, kwalifikacji, które będą mogli wykorzystać później w swoim życiu zawodowym, czy też na własną korzyść, czy na korzyść gospodarki państwa. I tego rodzaju zachęty i tworzenie systemu rezerw osobowych pozwala w bardzo krótkim czasie zmobilizować odpowiednią ilość żołnierzy, gdyby taka potrzeba była.
Zdaje się, że ustawa o obronie ojczyzny coś takiego przewiduje.
Tak, ale oczywiście to są bardzo nieprecyzyjne zapisy. Tutaj trzeba na podstawie możliwości systemu szkolnictwa wojskowego i tego takiego, nazwijmy to w skrócie, zawodowego i tego na poziomie uczelni wyższych, należałoby opracować cały system, który mógłby takich ludzi wykorzystać i dać im jednocześnie możliwości wykorzystania swojej wiedzy i nabytych umiejętności w służbie poza siłami zbrojnymi.
Mhm. Pozostając jeszcze w sferze obronności, chciałbym pana zapytać o dwie kwestie. Te wszystkie zakupy, które czyni MON, gdzie co chwilę minister Błaszczak występuje na konferencjach prasowych, tak, ogłaszając a to HIMARSy, a to Abramsy, a to przymiarki do F-35. Czy rzeczywiście ten sprzęt, po pierwsze, czy nas na niego stać? Bo wiadomo, pod kątem tego, że mamy wojnę za wschodnią granicą, więc jakby każde wydatki militarne możemy usprawiedliwić przed opinią publiczną, ale pytanie, czy trochę tutaj nie mamy do czynienia z gigantomanią zakupową, to po pierwsze, po drugie, no czy nas po prostu na to stać, bo tutaj też dochodzą takie głosy, że chociażby ten sprzęt z Korei, tak, Jest to jakaś forma zadłużenia pozabudżetowego, gdzie nie do końca wiadomo właśnie ile mamy zapłacić za K2 chociażby i skąd mamy na to wziąć środki.
No to jest wielka niewiadoma, że jak rzeczywiście, jeżeli byśmy zrealizowali te zakupy zgodnie z tymi liczbami, które są podawane, to gwarantuję panu, że pańskie wnuki jeszcze nie spłacą tego zadłużenia w ciągu swojego życia, więc to jest rzeczywiście bardzo, ewentualny bardzo wielki wysiłek finansowy dla całego państwa. Ja nigdy jak gdyby nie krytykowałem zakupów uzbrojenia na potrzeby naszych sił zbrojnych, aczkolwiek jeżeli by to ode mnie zależało, to te pieniądze kierowałbym w nieco inne obszary, ale no, trzeba sobie zdać sprawę z tego, jak takie zakupy powinny być realizowane. Każdy z nas kiedyś w życiu stawał przed dylematem kupna samochodu, telewizora, pralki, lodówki.
Prowadzimy budżet domowy.
Prowadzimy budżet, wiemy, na co nas stać, wybieramy jakieś modele w zakresie naszych możliwości, zasięgamy opinii różnego rodzaju.
No.
W przypadku samochodów jedziemy na jazdę próbną, oceniamy to wszystko, jak to funkcjonuje i dopiero podejmujemy ostateczną decyzję, a jeżeli dochodzimy do wniosku, że warto by kupić coś droższego, to wtedy myślimy o ewentualnym kredycie albo innym sposobie sfinansowania tych zakupów.
Mhm.
I tak powinno być w siłach zbrojnych. Nie moja opinia, nie opinia pojedynczych generałów, czy nie opinia ministra Błaszczaka powinna być decydująca. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że jest potrzeba chwili i trzeba te procedury uprościć i dokonywać tych zakupów znacznie szybciej, ale nigdy nie należy jak gdyby rezygnować z tej strony, z tej części analitycznej, bo trzeba pamiętać, że jak się kupuje aktualnie funkcjonujące w siłach zbrojnych uzbrojenie, to my je kupujemy na 50 lat. 30-50 lat to jest taki okres użytkowania każdego systemu uzbrojenia nowego, który teraz kupimy. Oczywiście w tym okresie czasu on musi przejść określone prace modernizacyjne, remonty, tak żeby mógł służyć przez ten okres, ale trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że decyzja podjęta dzisiaj będzie skutkowała przez kolejne 30-50 lat i będziemy ten sprzęt musieli użytkować i jednocześnie będziemy musieli płacić za szkolenie obsług tego sprzętu, całą logistykę.
Utrzymywać całą logistykę po prostu.
To są ogromne wydatki. Mówi się, tak ogólnie się przyjmuje, że cena zakupu to jest ogólnie 1/3 ceny, jaką wydamy za daną jednostkę sprzętową w okresie jego eksploatacji, więc to są naprawdę duże zobowiązania.
No właśnie.
A co jeszcze co do liczb, tak, i co do tych zakupów, to my tak do końca nie wiemy, bo na przykład na przykładzie śmigłowców AH-64 możemy powiedzieć, że to Senat Stanów Zjednoczonych wydał zgodę na Na sprzedaż tych 96 sztuk do nas. A ile my ich kupimy? Nie mamy żadnych umów, nie mamy żadnych jak gdyby określonych liczb, ile naprawdę tego kupimy. Wydaje mi się jednak, że troszeczkę jest to taka zagrywka przedwyborcza, aby pokazać, że takie...
No, Prawo i Sprawiedliwość ma hasło wyborcze o bezpieczeństwie, więc tutaj...
No tak, ale moim zdaniem jest to niestety puste hasło i w każdej dziedzinie życia możemy się doszukiwać różnych zagrożeń tego bezpieczeństwa i nie możemy spać spokojnie pod tym względem, że politycy Prawa i Sprawiedliwości zapewnią nam to bezpieczeństwo, bezpieczeństwo Polaków na odpowiednim poziomie. Bo tak jak powiedziałem, tu można dopisać do każdej dziedziny życia. Nie ilość, a jakość decyduje o powodzeniu.
Czy chce pan powiedzieć, nie wiem, czy mam to tak rozumieć, że tutaj jest więcej tego takiego PR-u niż realnych działań?
Moim zdaniem tak. Jeżeli nawet chodzi o wyrzutnie HIMARS, tak, czy odpowiedniki koreańskie, no to będziemy potęgą na skalę światową pod względem liczby. Co z amunicją do tych rakiet, no na razie kupiliśmy tej, przynajmniej zapotrzebowaliśmy kupno amunicji do tych rakiet na 3 dni wojny.